dwudziestego dziewiątego września dwudziestego czwartego roku. Lasy Starachowickie, Lipie. Dwie osoby, póki co jeden koszyk. Takie oto zbiory. Póki co jest godzina dwunasta, także późno wyszliśmy do lasu. Grzybiarzy więcej i samochodów niż grzybów, ale już jest późno, niemniej jednak aut przy drodze zatrzęsienie. Z nowości tego roku już się pojawiła opienka. O, tutaj sobie jest zebrana i idziemy szukać dalej. Mamy opienki. Bardzo dużo będzie do słoiczka albo na sosik. No ale niestety jak się już opienki pojawiły, to znak, że i jesień w pełni, i zima nadchodzi, koniec grzybobrania. Ja no żartuję, grzyby się zbiera cały rok. Biorę się za ciachanie. Pojawiły się już mleczaje omszone. Wróć, mleczaj wełnianka. Mleczaj wełnianka z charakterystycznymi ringami i taką jakby wełną na kapeluszu. Czasem jest mylony z mleczajem rydzem. Nie wiadomo dlaczego, ale jednak mleczaj wełnianka. Borowiki, nie borowiki, mleczaje, a tu koźlarze, babka i jeszcze taki pomarańczowo-żółty. Trzeba będzie chyba zmienić kategorię podgrzybka z grzybów, z grzyba naziemnego na nadrewnowy. No centralnie na pieńku podgrzyb brunatny sobie rośnie. Pierwszy w tym roku. Meldują się w tym roku maślaki sitarze. A tutaj mamy łuskwiaka ognistego, ogniowego. Kurczę, zawsze zapominam, jak się ten łuskwiak dokładnie nazywa. Ognisty czy ogniowy? Zaraz go zerwiemy. O, i tak wygląda.
To jaka ciekawostka. Godzina piętnasta za parę minut. Mamy trzeci dzisiaj las zaliczony. O, mamy tutaj grzybka trującego olszówka. Tak zwana krowiak podwinięty. Grzybek trujący. A w koszyku tyle. Trochę złotoporych, trochę prawdziwka. Ogólnie to, że tak powiem, lasy świętokrzyskie bardzo fajne, ale są ofiarą własnego sukcesu. Aut i ludzi więcej niż, niż grzybów. Niemniej jednak opłaca się przyjść, przyjechać, pochodzić, pozbierać co jest. No chyba że się ma, że tak powiem, jakieś sprawdzone miejscówki, to śmiało atakować. Niemniej w ciemno trzeci las i troszkę w koszyku już uzbierane. Reszta została w aucie, ale to podsumowanie będzie później. W koszyku coraz więcej, a tu taki mutant. I o dziwo zdrowy. Ile tego grzyba w grzybie? Nie wiadomo, ale zdrowy. Człowiek nie byłby sobą, jakby sobie grzyba nie klepnął. Wszystkie zdrowe. Bez robalów. Bez robali znaczy się. <laughs> Nie no, piękna sprawa. Zbieramy. No i tak sobie rosną prawdziweczki. Teraz spróbujemy klepnąć i wyrwać, zakopać i przetniemy, żeby zobaczyć, czy jest zdrowy. Cyk. Ja obstawiam, że będzie zdrowy, tak jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent grzybów, które dzisiaj znaleźliśmy. Funkielnówka nieśmigana, zdrowiuśki. A ten też utniemy.
Opa. I jak on jest? Ślimak był wcześniej, ale dziur żadnych nie ma po robalach. No niesamowite. Jesień teraz, wczesna jesień. To dobra pora, żeby zbierać grzyba leczniczego białoporka brzozowego, nieraz już pokazywanego, czy to w mieście, czy to w lesie. Miękki, młodziutki, w smaku niestety nie za ciekawy, no ale cóż, trzeba się poświęcić i pić. A tu jedna czwarta zbiorów dzisiejszych. I w świętokrzyskim żółciaka można spotkać. Nie wiem, tutaj śliwa, znaczy nie śliwa, tylko co to? Czekaj. Chyba jakieś owocowe drzewko. Stara czereśnia albo, albo wiśnia. Tutaj zwłoki już zmumifikowane, sproszkowane, stare, gnijące. A tu świeżutki, młody żółciak siarkowy, kurczak leśny. Dość fajne grzybki. W świętokrzyskim też czubajek kań nie brakuje. Tam, o, nie widać. Podejdę, zerwę. O, krzaczory, o, tam jest czwarta. O, czekaj, tu jest jedna. Tu jest druga, tu jest trzecia. A teraz jeszcze po prawdziwka sobie skoczymy, który rośnie tu. Tadam. A to nie prawdziwek, to kozaki. Koźlarze. Koźlarze babki. Dwa w jednym miejscu. A sobie skoczymy po kaniuchy, które rosną kapkę dalej. O, jest ich tutaj nawet kilka, a nie tylko jedna. Bo tu jest jedna, cyk. Tu jest druga, tu jest trzecia, tam dwie. W sumie pięć kaniuch. Dobry wynik. Oj, to już się do niczego nie nadaje. To też. Także zostawiamy. Ale ta do wzięcia. Teraz odszukać koszyk. Jest. Zerwać tamte kanie. Oczyścić lekko. Idziemy dalej.
Wracamy pomału do auta i co chwilę jakieś grzyby się znajduje. Tutaj maślak żółty, maślak modrzewiowy. Dobry grzybek, mykioryzuje z modrzewiem. Można śmiało zbierać, jeść. Maślak żółty, maślak modrzewiowy w pełnej okazałości, a jest ich całkiem sporo. Krótkie, szybkie podsumowanie jednego dnia w lasach świętokrzyskich. Syf zostawiany przez grzybiarzy to jest pozycja obowiązkowa. Jest masakra. A co do grzybów, to też jest masakra. Jednak nie ma co chwalić dnia przed zachodem w tym przypadku. Nie ma co się smucić przed zachodem, że mało grzybów. Jak widzicie, całkiem sporo, całkiem sporych, wszelkiej maści i dziewięćdziesiąt pięć procent grzybów, które były znalezione, które wylądowały w koszyku, to grzyby zdrowe. Czubeki, kanie, maślaki, prawdziwki, koźlarze wszelkiego rodzaju, podgrzybki brunatne, wróć, podgrzyby teraz brunatne to się nazywa. Opienki, które się teraz, o tu jedna przyczepiła do podgrzyba. No i chyba to by było na tyle. Zapraszam przy okazji na kanał miejski z grzybami. Wróć, grzyby w Nowej Hucie. No i do zostawienia jakiegoś śladu po sobie tu na kanale z grzybami w Nowej Hucie. Po lesie. Zbiór dwuosobowy, cały dzień w lasach świętokrzyskich. Do zobaczenia. Cześć.